Teraz na tapetę masażer do samochodu.
Jeśli wierzyć producentowi, Grześka czeka ekscytująca podróż do świata relaksu. Tylko spójrzcie, ile programów ma w sobie ta mata. Ma jeszcze jedną ciekawą funkcję, na przykład podgrzewanie odcinka lędźwiowego. Grzesiek po kolei testuje każdy program, ale sądząc po minie, średnio się przy tym relaksuje.
Mam idealne porównanie, dlatego że ten samochód wyposażony jest w fabryczne masaże w fotelach. No i jak zachowuje się fabryczny masaż? Fotel się pompuje, roluje, przesuwa, działa bardzo łagodnie. Ten masażer z fabrycznymi masażami nie ma nic wspólnego. Tutaj czuję tylko wibracje i to bardzo mocne.
Mata za to świetnie zbiera monety wypadające z kieszeni.
W tą matę wbudowanych jest 12 silników, które powodują wibracje. Zobaczcie, każdy silnik musi być ukryty. I ta mata w tych miejscach, gdzie są silniki, jest taka gruba. Co za tym idzie, zniekształca fotel, no i wręcz jest niewygodna. Poza tym dla mnie częstotliwość tych drgań jest tak duża, że może podczas jazdy nawet dekoncentrować. I to przede wszystkim według mnie tą matę dyskwalifikuje jako gadżet motoryzacyjny. Ale uwaga, producent dodaje zasilacz na 220 V, więc jeżeli nie sprawdzi się Wam w samochodzie, to może sprawdzi się w biurze.
Szczególnie jeśli lubicie mocne wibracje. Na tej macie żaden księgowy nie zaśnie nad Excelem.